Powiat brzeziński zdecydował się na inwestycję w fotowoltaikę z trzech powodów. Pierwszy to jest powód czysto ekonomiczny, oszczędność na zużyciu energii elektrycznej. Drugi powód to dbanie o środowisko. Instalacje fotowoltaiczne to mniejsza emisja, a Brzeziny jako najbardziej zanieczyszczone miasto muszą o to dbać. No i trzeci powód tej natury, że były środki do pozyskania na instalacje fotowoltaiczne. Zdecydowaliśmy się napisać wniosek, udało się i dziś mamy instalację za blisko 0,5 miliona złotych. Zakładane w projekcie cele zostały osiągnięte. Mamy instalacje fotowoltaiczne na obydwu szkołach, na obydwu DPS-ach. Te najbardziej energetyczne budynki w naszym powiecie częściowo stały się samowystarczalne. Natomiast to nie jest ostatni krok, który robimy, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii. O wyborze firmy, która realizowała dla nas tą inwestycję związaną z fotowoltaiką, no, jesteśmy samorządem, zdecydowały zamówienia publiczne. Gdy zobaczyłem, że FlexiPower złożyło najlepszą ofertę, ucieszyłem się, ponieważ moje wcześniejsze doświadczenia zawodowe związane z pracą w samorządzie też przewijała się firma FlexiPower. Liczyłem na dobrą współpracę, nie zawiodłem się. Wydawałoby się, że instalacje fotowoltaiczne na budynkach użyteczności publicznej nie wiążą się z korzyściami dla mieszkańców, a nic bardziej mylnego, ponieważ wygenerowane w ten sposób oszczędności na rachunkach za energię elektryczną zostają w budżecie i te środki możemy wydać na inny cel społeczny czy inwestycyjny. Nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, jeśli chodzi o nasze projekty fotowoltaiczne czy związane z ekologią. W tej chwili trwa termomodernizacja jednej z zabytkowych kamienic w Brzezinach. Będzie to najpiękniejsza przestrzeń miejska w tym mieście, ale już planujemy kolejne inwestycje związane z termomodernizacją budynków. Będzie tam również OZE, więc myślę, że przez te projekty termomodernizacyjne i związane z fotowoltaiką budynki użyteczności publicznej powiatowe zmienią się nie do poznania. Jeśli chodzi o przyszłość powiatu brzezińskiego, to gdzie widzę samorząd, jeśli chodzi o projekty fotowoltaiczne czy ekologiczne za 10 lat, to chciałbym dążyć do tego, żeby w powiecie była flota samochodów elektrycznych, żeby budynki użyteczności publicznej w dużej mierze były samowystarczalne energetycznie, tak abyśmy zaoszczędzone w ten sposób środki mogli przeznaczyć na inne bardzo ważne projekty inwestycyjne.